Także siema, siema, witam was w dzisiejszym filmie. Tak jak widzicie, mamy sobie godzinę dwunastą, sześćdziesiątka i Massey Ferguson oraz trzydziestka stoją w garażu. Mamy sobie wrzesień, już dwudziestego września, dwudziesty trzeci. Ja biorę kultywator i sześćdziesiątkę. No i jadę uprawiać pod pszenicę. Oczywiście zostawcie subika i lajka. No i lecimy zapinać kultywator. No i tu zakupiliśmy sobie nowy nabytek, nowy zabytek. Brony od sąsiada takie kupiłem. Nasze brony były bardzo wąskie. Pojechały przed sezonem na złom, bo były już tak przegnite, nie opłacało się ich naprawiać. Sąsiad tu miał na sprzedaż, to zakupiłem sobie takie brony. Stójki z oponami, żeby jeszcze jak po kultywatorze tak ładnie to nie rozbije kultywator, to jeszcze tak szybko trzydziestkę na piątce przelecieć z sokami. Lecimy z sześćdziesiątką na pola. Jeszcze musimy zorać gdzieś pod jęczmień. Bo nie wiem gdzie, nie wiem czy tam dwa nowe pola tam jęczmienia nie posiejemy na nich. Tu też będziemy po lewej uprawiać sześćdziesiątką. Ostatni film, taki krótki film, te belki chciałem zwieść tylko i trochę poorać. Dzisiaj trochę późno się zabieramy z tym wszystkim. Się trochę ściągnęło, jeszcze jechałem po paliwo zatankować. I się ściągnęło do dwunastej. Będzie ciężko się dzisiaj wyrobić.
Chyba nic z tego. sześćdziesiątką nie za dużo uprawimy. A sześćdziesiątka się nam tu kopie. No, mamy biedę ujechać sześćdziesiątką z tym kultywatorem. No, nie pomyślałem sobie, że sześćdziesiątka będzie miała tak ciężko z tym kultywatorem. Chyba nic z tego. Wałek już mamy na maksa opuszczony. Też wałek nam nie będzie brał. sześćdziesiątka nie daje rady z tym agregatem. No chyba nic z tego uprawienia. Też podnośnik trzeba naprawić w sześćdziesiątce, bo on całkiem opada, nie idzie, żeby go trochę, to od razu całkiem opada. No i to nie jest robota wtedy, bo nam całkiem opada. Dobra, szybko sobie zalecimy po trzydziestkę i brony sobie weźmiemy. Może z bronami sobie tu pojeździmy. Jak to taki ciągnik pięćdziesiąt dwa konie i nie daje rady z takim kultywatorem. Podnośnik do naprawy jest. Brony weźmiemy.
Co jest z tymi bronami? No, coś mi ich tu zablokowało. O! Teraz. Będziemy sobie tam bronować trzydziestką. Tu idzie, ale żeby wyregulować ten kultywator trochę wyżej go dźwignąć, to on od razu spada całkiem do ziemi. W sześćdziesiątce zobaczymy, co to będzie. Brony jak nisko spuścimy, to, to pohakujemy to jakoś. Ładne takie hoki. Trójki, opony cieknięte. Trzydziestką to latamy na piątce z bronami.
Brony jak tu odczepimy, zepniemy do sześćdziesiątki. Brony jak do samej ziemi spuścimy, podnośnik nam spadnie, no to sześćdziesiątka będzie dawała radę, a jak kultywator głęboko spuścimy, to nie daje rady. Trzydziestką spróbujemy uprawiać, nie głęboko. Niech stoi sześćdziesiątka. Spróbujemy z kultywatorem. Dobra, spuszczamy kultywator. Jak nie spuszczamy tak głęboko, to trzydziestka idzie. Nie głęboko, to trzydziestką zrobimy. Później jeszcze bronami się przeleci. A żeby było też tym kultywatorem poruszane trochę.